Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nagrodę za Squad Battles. Jeśli chodzi o poprzedni tydzień, to myślę, że powinien mieć Elite trzy, ale zobaczymy, czy udało się utrzymać tą rangę, więc przechodzimy do odbioru nagród. Nie, myślę, że chyba to są nagrody za Elite trzy, chociaż dokładnie nie wiem. Chyba raczej tak, bo są całkiem fajne paczki, osiem tysięcy monet. No więc przechodzimy do odbioru tych nagród. Może na początku otwórzmy sobie y, paczkę rzadkich piłkarzy Elektrum, zobaczymy, co tutaj wpadnie. Okej, mamy kartę z Copa Libertadores, ale może być też coś lepszego. I zobaczmy, jest Jorginho, jest Lemar, więc mamy dwa razy ekrany. Więc całkiem spoko, ten Jorginho myślę, że może trochę kosztować, Lemar też. Okej, jeszcze jest Ndombele jako duplikat. No więc te wyrzucone <clears throat> karty sobie powysyłam na listę transferową, a resztę wyślę do klubu. Ok, więc wysyłamy sobie te karty do klubu, jeszcze <clears throat> wyślimy duplikat na listę transferową. No i przejdźmy do kolejnej paczki, może teraz mieszana paczka piłkarzy Prime. I znowu chyba będzie Copa Libertadores, tak jest. Chociaż to znaczy, że może być coś lepszego w tej paczce, ale jest Deulofeu, jest Bentancur, jest Tonali. Więc akurat tak średnio, ale sobie wyślę te karty do klubu, będą mogły, będą się one mogły przydać do jakiegoś S B C. No i mamy jeszcze jedną paczkę do otworzenia. Będzie to paczka rzadkich piłkarzy Elektrum, zobaczymy, co tutaj wpadnie. Jest Marcelo. Ok, więc myślę, że te wyżej ocenione karty powysyłam sobie na sprzedaż, a resztę wyślę do klubu. Ok, więc jeszcze kart wyślę do klubu, no i jeszcze na koniec odcinka pokażę mój skład. A widzicie, tak wygląda mój zespół, zrobiłem S B C o Hernandeza i też kupiłem Koronę na lewe skrzydło. No i w meczu gram formacją cztery dwa trzy jeden, jeszcze jak widzicie na boki obrony kupiłem Mendiego oraz Hakimiego. No i w pomocy gra De Bruyne oraz De Jong. Na lewym skrzydle gra Mahrez, na prawym skrzydle Corona, na S P O Fekir, no i na ataku Hernandez. No i powiem wam, że bardzo fajnie gra mi się tym atakiem, a w szczególności Hernandezem potrafi bardzo fajnie wykończyć, jest też bardzo szybki, bardzo fajnie drybluje. No więc bardzo fajnie gra mi się tym zespołem. No dobrze, myślę, że w tym odcinku to było już tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie, cześć.